Tak jest! 1-0 dla polskiej reprezentacji. Robert Lewandowski, piąta bramka za kadencji Franka Smudy.
Uśpiliśmy trochę czujność obrońców Wybrzeża Kości Słoniowej. Wydaje mi się, że to wydawało im się, że mają wszystko pod kontrolą, tu się nic nie może wydarzyć, a nagle takie znakomite, prostopadłe podanie. I to, co nie zawsze się Robertowi udawało, wykończyć sytuację sam na sam.
Choćby w spotkaniu ze Stanami Zjednoczonymi, prawda? Jeden błąd, ale tutaj bardzo...
Właśnie, tutaj bardzo dobrze do boku się zabrał i od razu wykończenie z lewej nogi. Bardzo dobra akcja polskiego zespołu, ale znakomite zagranie ze środka pola.
Matuszczyka.
Brawo.
Brawo Polacy, 19 minuta, 1-0. Robert Lewandowski po błędzie naszych obrońców strzelona przez Gervinho. Już podsumowywałem tę udaną pierwszą połowę, kiedy rywale zdołali doprowadzić do remisu.
No właśnie, z takim rywalem musimy niestety czekać do końca, bo tutaj każda pomyłka, nie wiem, kto z naszych obrońców środkowych tam się trochę pomylił i nie wybił dobrze piłki. No, wykończenie to już było rzeczywiście tylko formalnością.
I jeszcze raz ta cała sytuacja.
Tutaj mieliśmy 2 na 2, tak, nie potrafiliśmy wybić piłki z pola karnego, szkoda.
Jodłowiec z Wojtkowiakiem do spółki tutaj byli. Ale to jest coś, co jest charakterystyczne dla biało-czerwonych, jeśli chodzi o grę obronną. Te błędy, które popełniamy. W meczu ze Stanami byliśmy tymi, którzy odrabiali straty. Tutaj rozpoczęliśmy od bramki, która dała nam prowadzenie. Kończymy pierwszą połowę remisowo. Przed nami drugie. Chciał chyba pokazać Gervinho, z którym <laughs> walczy o miejsce w podstawowym składzie. Kolego, ja też mam coś do udowodnienia.
Tak, już chwaliliśmy Obraniaka za to pierwsze dośrodkowanie rzutu wolnego, kiedy też minimalnie tam Jodłowiec nie sięgnął piłki, a tutaj no idealne uderzenie. O,
Ale mówiliśmy przed meczem, co znaczy stały fragment, prawda, dziś we współczesnym futbolu.
tak, to jest no, może trochę błąd bramkarza, ale idealne uderzenie.
Trzeci gol Obraniaka, wprowadził się pięknie do reprezentacji, kiedy w niej debiutował. Teraz bierze ciężar gry na siebie, odważnie do środka Murawski. Przed przyjęciem podanie do Lewandowskiego będzie 3! Jest tak! 3-1, a więc tego meczu przegrać już nie wolno.
Bardzo dobra akcja. W swoim stylu właśnie Robert Lewandowski wykończył tą sytuację najlepiej, jak tylko było można, ale naprawdę brawa za to kolejne znakomite prostopadłe podanie.
Z przyjemnością, Andrzej, popatrzę na tę akcję w powtórce i oddam tobie głos.
Spokojnie tutaj to chyba Matuszczyk.
Tak, Matuszczyk.
Znakomite podanie. Znakomite podanie.
Po raz drugi w tym meczu.
Po raz drugi ograł czterech zawodników, praktycznie jednym podaniem żeśmy minęli czterech zawodników. Bardzo dobrze tu wyszedł na pozycję Robert.
Ale wiesz co, brawa dla Matuszczyka, ale brawa dla Roberta Lewandowskiego. On miał sytuacje, których nie wykorzystywał. Czy z Australią z rzutu karnego, czy ze Stanami Zjednoczonymi. Dzisiaj dwukrotnie.